Zima się zaczęła, turystów dużo. Niestety z tego, co widzimy, dużo jest niebezpiecznych zachowań na szlaku. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że ludzi opanowała gorączka zjeżdżania na, można powiedzieć, na byle czym w górach. Niestety ciągną ze sobą dzieci, zjeżdżają na stromych szlakach, które już są dosyć śliskie i miejscami wylodzone, na jabłuszkach, na saneczkach, szczególnie na tych plastikowych. Nie mając w ogóle, nie zdając sobie sprawy z tego, że takie saneczki na pierwszym lepszym kamieniu mogą się połamać, wbić w jakąś część ciała, nie mówiąc o tych wszystkich przeszkodach, które są wkoło. Rozpędzenie się na tego typu przyrządach zjazdowych, tak to określę, no, powoduje to, że po krótkim czasie jest utrata kontroli, no i może dojść do nieszczęśliwego wypadku. No i taka przestroga dla wszystkich, że zima się rozpoczęła, w związku z tym pamiętamy, że mimo tego, że w Kotlinie nie jest zielono, w górach śnieg na szlakach, tego śniegu nie jest na tyle dużo, żeby poruszać się po tych szlakach zimowych wyznaczonych jeszcze, ale również pamiętajmy o tym, że jest na tyle tego śniegu z kolei, że jest już ogłoszony pierwszy stopień zagrożenia lawinowego, no i w związku z tym są pozamykane te szlaki, które przebiegają przez wszelkie tory lawinowe.